Nasze małe ojczyzny, nasze gminy, nasze powiaty pełne są perełek. Perełek architektury, perełek malarstwa, perełek rzeźby. To są soczewki naszej historii, naszej tradycji, naszego dziedzictwa. Miejmy chęć je poznawać. I nie tylko dziedzictwo kulturowe, ale też atrakcje krajoznawcze i turystyczne, które są tuż obok nas. Dziś zapraszam Państwa do poznawania powiatu bocheńskiego. Rozpoczynamy cykl Zachwyć się Polską. W powiecie bocheńskim mamy również atrakcje turystyczne. Możemy wędrować po Beskidzie Wyspowym, chodzić po przepięknej, zatracać się w przepięknej Puszczy Niepołomickiej. Obecnie jesteśmy na szczycie góry Kamionna, osiemset jeden metrów nad poziomem morza. Ale tereny Beskidu Wyspowego, mimo tego, że są urokliwe, często nietłoczne, to mają jeden minus, bo na szczytach zazwyczaj niewiele widać, bo są porośnięte drzewami. Ale tak jak tutaj, mamy wieżę widokową. Ona jest dostępna od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na szczycie tej wieży możemy podziwiać przepiękne widoki, panoramę pasm Małopolski, praktycznie wszystkich, co pokażemy za chwilę.
Wieże widokowe to jest wspaniałe miejsce do nauki topografii gór. Tutaj możemy podziwiać, szczególnie przy takiej widoczności jak dzisiaj, Tatry z najwyższymi szczytami, Gerlachem Lodowym, Łomnicą, ale też naszymi szczytami jak Świnicą czy Tatrami Zachodnimi. Widzimy tu też pasmo Beskidu Sądeckiego z najwyższym szczytem Radziejową, szczyty przede wszystkim Beskidu Wyspowego, bo na jego terenie się znajdujemy, jak Modyń z kolejną wieżą widokową. W głębi widzimy kolejną wieżę, ale Lubaniu, dalej na prawo wieżę na Gorcu i Mogielicę będącą najwyższym szczytem Beskidu Wyspowego. Znajdujemy się przed kościołem świętego Jakuba w Rozdzielu. Kościół ten został wybudowany w piętnastym wieku w Królówce. Dzięki wsparciu króla Zygmunta Augusta został przebudowany w tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Świątynia ta znajduje się w Rozdzielu dzięki inicjatywie księdza prałata Antoniego Poręby. Została tu przeniesiona właśnie z Królówki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. W rokokowym ołtarzu głównym, pochodzącym z siedemnastego wieku, znajduje się figura świętego Jakuba. Ołtarze boczne zostały wykonane w pracowni Wojciecha Samka w Bochni, pochodzą z dziewiętnastego wieku. Są to ołtarze pseudobarokowe. W ołtarzu po mojej prawej stronie znajduje się obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem Jezus, namalowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku. Po mojej lewej stronie widać obraz Jezu, ufam Tobie. Tutaj pozwolę sobie tylko dodać, że obraz Jezu, ufam Tobie, który znajduje się w krakowskich Łagiewnikach, został namalowany przez patrona naszego stowarzyszenia Adolfa Hyły. A te ołtarze zostały przeniesione do tego kościoła ze Starego Wiśnicza. W kaplicy bocznej znajduje się neogotycki ołtarz z siedemnastego wieku, pochodzący z Nowego Sącza, z kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Póki jeszcze służyła jesienna pora, chodziłem w pole i ukryty w gęstwinach układałem rymy. To słowa wspomnień Kazimierza Brodzińskiego, poety, literaturoznawcy, historyka, profesora Uniwersytetu Warszawskiego, pochodzącego z pobliskiej Królówki. Jego imię noszą te kamienie. Ja natomiast znajduję się na wielkim kamieniu, którego wysokość to około dziesięć metrów. Kamienie Brodzińskiego znajdują się na terenie Parku Krajobrazowego Wiśnicko-Lipnickiego. Jest to jeden z fajniejszych, bardziej urokliwych zakątków turystycznych powiatu bocheńskiego. Są to ostańce wierzchowinowe, twardzielce, które szacuje się, że powstały ponad sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Ale znaczenie dla ich formowania miała epoka lodowcowa i czas kilkuset tysięcy ostatnich lat. Co do Pogórza Wiśnickiego, chciałem jeszcze dodać, że na Szpilówce znajduje się też wieża widokowa, z której możemy podziwiać tutejsze krajobrazy, a i też góry Małopolski. Dotarliśmy do Lipnicy Murowanej, urokliwej i zabytkowej miejscowości. Została założona jako miasto w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku przez Władysława Łokietka. Prawa miejskie zachowała do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. W Lipnicy Murowanej odbywa się najbardziej znany w całej Polsce konkurs na najpiękniejszą, najwyższą palmę wielkanocną. Z Lipnicą Murowaną związana też jest postać świętego Szymona, który znajduje się z tyłu za mną, w sensie rzeźba jego. I mamy tu też kościół świętego Szymona, a my ruszamy do kościoła świętego Leonarda, jednego z piękniejszych kościołów drewnianych gotyckich w Polsce. Kościół świętego Leonarda w Lipnicy Murowanej uznawany jest za jeden z najbardziej wartościowych przykładów kościołów drewnianych gotyckich.
Jest to kościół modrzewiowy z piętnastego wieku. Polichromie w nawie głównej na suficie pochodzą z piętnastego wieku. Polichromie w prezbiterium to końcówka szesnastego wieku. Tutaj widzimy sąd ostateczny, a z drugiej strony ostatnią wieczerzę. Na ołtarzu głównym znajduje się święty Leonard. Tutaj możemy w rogu zobaczyć świętego Szymona z Lipnicy. Kościół ten wpisany jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jego istnieniu zagroziła pobliska rzeka Uszwica. Tu możemy zobaczyć, do jakiego poziomu była woda i te polichromie zostały zmyte. A polichromie za dawnych czasów pełniły funkcję Biblii Pauperum, przedstawiały różne wydarzenia biblijne i przekazywały zasady wiary. Tutaj możemy zobaczyć dziesięcioro przykazań, gdzie chociażby widzimy przykazanie nie zabijaj. W przejściu pomiędzy nawą główną a prezbiterium znajduje się belka tęczowa, a na nim krucyfiks. Urokliwe miasteczka powiatu bocheńskiego to między innymi Nowy Wiśnicz z pięknym rynkiem i ratuszem, który został wybudowany w tysiąc sześćset dwudziestym roku z inicjatywy Stanisława Lubomirskiego. Do czasu pożaru w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku rynek miał inny charakter, o czym możemy przekonać się na szkicach Jana Matejki, który zresztą tutaj bardzo często przyjeżdżał. Odwiedzał swego szwagra Leonarda Serafińskiego, prawnika i zarządcę dóbr wiśnickich. Żona Matejki Teodora i żona Serafińskiego Joanna były siostrami. Na muralu za mną wykorzystano szkic Jana Matejki przedstawiający dawne zabudowania rynku, te drewniane, które spłonęły w pożarze. Stanisław Fischer był inicjatorem powstania Liceum Sztuk Plastycznych w Nowym Wiśniczu. To liceum nosi imię Jana Matejki. Absolwenci tej szkoły często później idą do Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki.
W Koryznówce znajduje się Muzeum Pamiątek po Janie Matejce. Tutaj Matejko często przyjeżdżał na wakacje. Niestety muzeum jest to e, zamknięte. Jest pretekst, żeby odwiedzić te strony ponownie. Jesteśmy na zamku w Wiśniczu. Jest to jedna z bardziej wyjątkowych budowli o charakterze rezydencjalno-fortecznych w Polsce. Początki tego zamku to czternasty wiek. Okres gotyku i renesansu to czas panowania tutaj rodu Kmitów. Okres wczesnobarokowy, barokowo-klasycystyczny to władanie rodu Lubomirskich. Zapraszam Państwa do środka. Niestety nie uwarzę dzisiaj żadnej strawy, ale powiem Państwu, że Nowy Wiśnicz związany jest z historią polskiej kuchni, z tradycją kulinarną naszego kraju, bo tutaj powstała bardzo popularna od siedemnastego wieku książka kulinarna, miała tytuł Kompendium. Autorem tej książki był Stanisław Czerniecki, kucharz księcia Lubomirskiego. Wiśnicki zamek pełny jest też różnych legend i podań. Jedną z nich jest historia Barbary Radziwiłłówny, która miała zostać otruta przez Piotra Kmitę. Ten chciał się przypodobać królowej Bonie, matce króla Zygmunta Augusta, mordując ją. I czasami możemy na zamku w Wiśniczu spotkać Białą Damę. Ziemia bocheńska obfituje też w liczne i bardzo ciekawe legendy, ale o tym opowiemy przy innej okazji. Fundatorem zamku w Nowym Wiśniczu był Jan Kmita, starosta sieradzki, ruski i krakowski. Jego następcy przebudowali gotycką rezydencję, która początkowo miała jedną wieżę. Aktualnie charakterystyczna sylwetka zamku to czteroskrzydłowa warownia z czterema wieżami w narożach i jedną na ścianie północnej. Zamek ten był we władaniu rodziny Kmitów do tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to zmarł bezpotomnie Piotr Kmita, wojewoda krakowski i marszałek wielki koronny.
Następnie zamek ten został wykupiony przez Sebastiana Lubomirskiego, hrabiego na Wiśniczu w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jego syn Stanisław Lubomirski był fundatorem miasta Nowy Wiśnicz. Była to najpotężniejsza twierdza ówczesnej Rzeczypospolitej, jednakże została złupiona i zniszczona w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku podczas potopu szwedzkiego. Od tego czasu zamek nie odzyskał już dawnej świetności. Dodatkowo pożar w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku przyczynił się praktycznie do ruiny. Dzisiaj zamkiem opiekuje się Muzeum Ziemi Wiśnickiej i dzięki temu możemy podziwiać to, co widzimy. Mamy tu też dużo pamiątek po minionym świecie Żydów, kultury żydowskiej. Jest cmentarz żydowski w Bochni. My znajdujemy się na cmentarzu żydowskim w Nowym Wiśniczu. Z licznej gminy żydowskiej pozostał tylko ten cmentarz. Cmentarz żydowski w Nowym Wiśniczu jest jednym z niewielu miejsc w Polsce, na którym przetrwały siedemnastowieczne macewy. Klasztor Karmelitów Bosych to wybitny przykład wczesnego baroku. Został wybudowany po bitwie pod Chocimiem. Od osiemnastego wieku pełni funkcję więzienia. To jest specyficzna atrakcja powiatu bocheńskiego, bo znajdujemy się na terenie zakładu karnego. Ale dzięki staraniom władz powiatu, jak i życzliwości dyrekcji zakładu karnego, raz do roku podczas weekendu z zabytkami można podziwiać to miejsce.